Witam wszystkich, tu Hikomikos i mam złe oświetlenie. Ech. Tak teraz zobaczyłem. E, mam tu boosterek Plasma Gale, japońska wersja językowa i zrobimy rozpakowywanie. Karty są takie. Lotad, Druddigon Plasma, e, Togetic. <gasps> Ja pierdolę, Lugia E X!
Już sobie za...
Lugia E X!
A, fuck!
Lugia E X, dzięki wielkie! <laughs>
No, a i Szelakiodo co powiedział Szelakiodo, no?
Że będzie Lugia E X.
Ej, a będzie słychać, że ja powiedziałem, że będzie Lugia E X?
Chyba tak, i teraz też. I Golbat. Ja cię tak chciałem mieć Lugię E X, a ona czekała na mnie w tym boosterze dwa miesiące. Nie no, miesiąc. <laughs>
Y, teraz specjalne pozdrowienia dla... Y,
No, dokończ, bo to słychać chyba.
<laughs> nie będzie słychać ze słuchawki.
No to specjalne pozdrowienia dla Szelakudo, który nie wierzy, że go słychać.
Jest, jaram się.
Dobra, kom- komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie yy, się zamienić ze mną za Lugię.
Dzięki.
Nie pytajcie o to, bo nie jest na wymianę.
Haha.
Do zobaczenia w kolejnych filmach. Wejdźcie na facebook kropka com ukośnik Hikomikos. Na razie, cześć. Smacznego. <laughs>